Ludzie, coś się dziwnego stało z Jadowitym. Dlaczego? Znaczy, no nie chodzi o to mini agenda, tylko o youtubera tego. Dlaczego mi nie odpisuje na WhatsApp? Pokażę wam wiadomości, jakie mu wysłałem. Czekajcie, tylko pójdę po tablet. No i to było tak. Ja nadal nie śpię, jest północ. Przepraszam za wczoraj, bo się pokłóciliśmy, ale nie byłem sobą. Proszę, weźmy się pogódźmy. My tak ra- mamy razem, a zawsze się godzimy, ale cię proszę, wybacz, wybaczysz? Byśmy zagrali w Chicken Gun. Wiem, nie chcesz się do mnie odzywać? Mordo, ty żyjesz w ogóle? Halo, halo. Co ty kurnie nie żyjesz, bo nie wiem. Nie, nie, ży, nie żyjesz. Halo, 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 halo. Masz mnie dość? Rozumiecie to? On na to nic. On był ostatnio aktywny. Czekajcie, zasłonię nick, bo to jego imię. On był ostatnio aktywny. Y, widziałem go siedemnastego, siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego, dwunasta dziesięć. Ja nie wiem, czy y, ludzie, czy on, co mu jest, kurde, bo on, ludzie nic. On ludzie nic na to. Ej, ludzie, weźcie, piszcie mu w, mu w komentarzach, e, e, czemu się nie odzywa, bo to naprawdę już dziwne. Bo, ej, no co jest, kurde, będę musiał zrobić tego odcinek, ale to trochę później. Widzowie, proszę, piszcie, piszcie na jego kanale, czemu, czemu, czemu mi nie odpisuje, please. No to było jakieś nienormalne, nie? To jakieś nienormalne w ogóle. Że, a to, a to był, a to jest ostatnia rzecz, jaką od niego dostałem w ogóle. Maska, to taka V I P a. Jeszcze pokażę Ronaldo, ale ja z telefonu nagrywam, więc się pokażę. E, ale ludzie, co jest, kurde? Weźcie, piszcie w komentarzach e, Jadowitemu, żeby, żeby ten, żeby kurde się odezwał e, do mnie, bo to nienormalne. Dobra, czek, czek, czekam, aż do mnie zadzwoni, a, a wam, a wam życzę powodzenia, żeby się udało, please. Dobra, pa.